Sorry ass DJ.
Uff, rzekłbym lato, palmy, banany. Nie wiadomo, o co chodzi. 1 listopad. No tak, 1 listopad. <laughs> Siemanko. <laughs> Trzyma mnie humor. Normalnie trzeba się śmiać w tych cholernych czasach. No zobaczcie, co się dzieje. No listopad jest, no. No co ja zrobię, że to wszystko jeszcze rośnie? No i powiedzcie, że się klimat nie ocieplił. No jak się nie ocieplił? Musiał się ocieplić. Aha! Konkursik. A kilka nasion bananowca musa velutina to by ktoś chciał? <laughs> Na pewno. A więc tak, około w środę o 20 podam wyniki. A zrobimy losowanie z komentarzy, ale w komentarzu przydałoby się coś napisać. Co by napisać? Nie żadne kropki tym razem. O, mogę? Maurelisie OB3 mogę? Dzięki. Wpiszcie sobie w komentarzu nasiona musa velutina. O, i tylko te komentarze będą wybierane. Zrobimy losowanie w sobotę. Jakoś albo film nagram, zobaczę. Około godziny 20. Pff, w środę. Słońce przygrzało łeb. No. A jakie nasiona? Z pierwszej produkcji. Z pierwszej. Od stalewiaka. Czyli świeżynka. Czemu świeżynka? Bo z tego od bananka. Ło. Gdzie jest tutaj jakiś otwarty? O, proszę bardzo. Na przykład z tego. O, tu ja muszę je pozbierać, bo już ledwo wiszą. Jeszcze te poczekam, aż się otworzą. Skuteczność kiełkowania? Ja myślę, że tak z 90 parę procent, bo swojskie. Jak się otworzy, to już jest działające nasionko, które pierwsze mi kiełkowały po jakichś 3 tygodniach, ale niektóre... A w ogóle to się nagrywa? Działa. A niektóre sobie kiełkowały, wyobraźcie sobie, po pół roku. Tak. Życie. Do nasion trzeba mieć mega cierpliwość. Ile mamy stopni w szklarni 1 listopada? A już mówię, 22,8 na tym poziomie. Także jest ciepło. Nie palę w piecu. Wystarczy, że słoneczko świeci. Tak więc wiecie, co wpisać w komentarz i zrobimy jakieś... Są takie strony, co losują komentarze. Chyba nie ma dużo wymagań, co? I nasionka ktoś sobie wysieje i fajnie by było, jakby ktoś to wysiał i udałoby się komuś to, że wylezie, nie? I byście dali znać. A może tak chwilę o wysiewie. Powiedzmy, że dostajecie te nasionka. No to tak myślę, na cholerę ci ten kaptur. To tak myślę, Tak z 24-6 stopni, żeby w nocy, w dzień było, albo odwrotnie, nieważne, a w nocy z 30. No u mnie tak w kiblu sobie znaczy się nad kibelkiem, nie? Takie miałem tam, wiecie, wylęgarnię nasion. <laughs> I tam było ze 32 w nocy, jak się w piecu napaliło. A w dzień tak myślę, no 24-26, no z rana zimniej, tak? Także tak to wygląda. Nic trudnego. Jak coś, to się spytać tam, wiecie. Pod filmem, śmiało, nie gryzę. Jak z tą uprawą i w ogóle. Zresztą musa velutina uprawa, albo musa velutina stalewiak. Tyle pomocy. To tyle by było. Środa około 20, tam dam znać, czy tam... Znaczy tam dam sobie jakiś tam film, nie? No. Na razie. <laughs> Plaża w Mikoszewie. Nie widziałem takiego syfu nad Bałtykiem nigdy. <laughs> Masakra. Co to jest? Ja się pytam. Jakie glony. Gdzie to w październiku tak?